Jak zdejmować swoje odkryte maski? Jeżeli już wiesz, jakie zakładasz maski w kontaktach z innymi ludźmi, żeby być zaakceptowanym w grupie, to staraj się każdej masce wyznaczyć przeciwną postawę. Podaję przykład. Jeżeli ustaliłeś, że twoją maską jest ucieczka w samotność, to przeciwieństwem tej maski będzie postawa otwartości na relacje z innymi, czyli przezwyciężanie uczucia lęku, blokowania się, ćwiczenie się w tej otwartości, powtarzanie, ciągle powtarzanie, długie powtarzanie tej otwartości na relacje. Boję się, ale się je otwieram. Boję się ocen, że jak coś powiem, to ktoś mnie niewłaściwie zrozumie, oceni. To nie jest ważne. Ważne, żebyś po prostu się otworzył, ujawnił, zaistniał, był sobą. Ćwiczenie otwartości na relacje jest lekiem na maskę uciekania w samotność. Ciągłe próby, ciągłe ćwiczenia i wreszcie stajesz się osobą otwartą, czyli zdobywasz nowy nawyk, czyli cnotę, cnotę, która jest stałą sprawą w czynieniu dobra. Nade wszystko dobra dla ciebie i życia w prawdzie, o sobie. Jeżeli ustaliłeś maskę perfekcjonisty u siebie, co będzie przeciwstawną postawą? Będzie po prostu miłowanie siebie, czyli większa troska o swoje niezbywalne potrzeby. Troska o szacunek, troska o wypoczynek, troska o sprawiedliwość. Sam wiesz, czego brakuje, żebyś miłował siebie. I każdej masce kolejnej, którą ustaliłeś, przypisz przeciwne postawy. Najlepiej na większej kartce napisz ustaloną maskę na jednej stronie, odkryte maski, a po drugiej stronie tej kartki postawę przeciwną, którą będziesz wprowadził w swoje życie. W ten sposób będziesz pamiętał o tym, aby je wprowadzać w relacje z innymi ludźmi. Warto mieć te przeciwne, ustalone przez ciebie postawy, przeciwne twoim maskom, przed oczyma, gdzieś w miejscu, gdzie często możesz spoglądać na tą kartkę. Zachęcam cię, żebyś był cierpliwy co do uzyskania efektu wolności, bycia prawdziwym w życiu z innymi. Potrzeba wielokrotnie powtarzać te nowe postawy, abyś stawał się nowy i wolny zakładania masek.